Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają właśnie do naszej oferty. Więc jeżeli nie masz jeszcze motocykla w garażu na ten sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, no to myślę, że to jest świetny moment, żeby właśnie taki motocykl e, sobie wybrać. No i za mną świetny motocykl właśnie na start tej przygody, czyli dla tych, którzy jeszcze nie mają tego doświadczenia i starają się wprawić się właśnie e, w tą pasję w ogóle do motocykli. Uważam, że Yamaha Y S sto dwadzieścia pięć to jest bardzo fajny motocykl. Dlaczego? Ano dlatego, że to jest między innymi motocykl, który bardzo często jest w szkołach nauki jazdy. Właśnie jeżeli ktoś zaczyna w zupełności od samego początku przygody z motocyklami, no to na takiego, na taką Yamaha Y S wsiada. Ona jest często zamiennie z Hondą C B F, więc jeżeli właśnie wahasz się między Hondą a, a Yamahą, ale bardziej Ci e, jednak to serce puka do Yamahy, no to myślę, że jest to bardzo fajny motocykl właśnie, żeby zacząć. Tym bardziej, że trafiliśmy bardzo fajny egzemplarz. Uwaga, z przebiegiem, e, kurczę, żeby Wam teraz nie skłamać, e, dokładnie, dokładnie sześć tysięcy czterysta kilometrów od nowości. Myślę, że to jest na tyle mały przebieg, że jeżeli chcecie coś w alternatywie do nowego motocykla, ale jednak już e, coś, co spadła cena na tyle, ile miała spaść i już się trzyma w takim fajnym pułapie, że nie stracicie nic przez rok, dwa czy trzy, no to taka Yamaha Y S myślę, że będzie świetnym e, pomysłem. Zostańcie ze mną do końca, zobaczcie, co udało mi się dla Was przygotować. Czasami Yamaha Y S sto dwadzieścia pięć to jest taki bardzo nowoczesny egzemplarz, jak można powiedzieć, starej Y B R-ki sto dwadzieścia pięć, czyli coś odświeżonego, dwa tysiące dziewiętnasty rok motocykla. No i co? No myślę, że to jest taki bardzo mały, lekki, zwinny pomykacz miejski dla tych, którzy cenią sobie bardzo niski koszt użytkowania, bardzo niskie spalanie, bo tutaj w tym motocyklu będzie to na poziomie dwóch, dwóch i pół litra na sto kilometrów, więc no tutaj są już takie ekstremalnie niskie cyfry. Cała eksploatacja w tym motocykle jest no, wyjątkowo tania, więc tutaj motocykl naprawdę jeść nie woła i koszty utrzymania są bardzo, ale to bardzo niewielkie. No i nawet ci, którzy jeździli już dużymi motocyklami, uważam, że w tym motocyklu znajdą coś dla siebie, bo naprawdę motocykl jest o tyle lekki, o tyle zwinny, wielki promień skrętu, zawracanie tym, no to jest po prostu nawet bym powiedział, że przyjemność. I naprawdę nawet dla nas, którzy no, jeździmy dużymi motocyklami, no to jak taką rundkę na miasto i z powrotem mamy strzelić, no to naprawdę taka, przepraszam, taka mała Yamaszka e, robi robotę. No i co dorwaliśmy, słuchajcie, motocykl, który jest, no naprawdę uważam, że w całkiem fajnym stanie. To jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, no i przede wszystkim taki główny atut tego motocykla to jest przebieg, no czyli sześć tysięcy czterysta od nowości, to jest naprawdę bardzo malutki przebieg, tym bardziej, że jest on stuprocentowo autentyczny i udokumentowany. Mamy wyciągi z takich badań technicznych.
Wszystko to jest fajnie podpisane, dodatkowa instrukcja obsługi, książka serwisowa, no i jeszcze nasza książka serwisowa, w której będzie zamieszczone to, że zrobiliśmy serwis olejowy w tym motocyklu i wymianę świecy. No, czyli może nie duży serwis, no ale na tyle to wystarczyło, żeby można było powiedzieć, że to jest motocykl bez wkładu finansowego na teraz. Wizualnie też nie jest źle, słuchajcie, no jest cały w oryginalnym lakierze, tak na dobrą sprawę jakieś drobne rysy użytkowe ten motocykl tylko będzie miał, czy jakichś żadnych większych, nie wiem, uszkodzeń, ładny zbiornik, te bocznowiewki, to wszystko to jest ładne. No dziś jakieś drobne tutaj, no widać, że kiedyś była jakaś przycierka na błotniku i tutaj jest jakaś tam po prostu zaprawka zrobiona na tym przednim błotniku, ale został on w oryginalnie. Tutaj takie drobna była przecierka i na samej tutaj lampie też sam rancik nie jest absolutnie pęknięta, ale już takie lekka przycierka się wydarzyła. A reszta podzespołów jest naprawdę ładna, ale przede wszystkim taki jest świeży, więc silnik, cylinder, tutaj sam, sam blok silnika, wydech, obręcze, amortyzatory z tyłu, fotel ładny. No tutaj pod tym względem nie będzie jakiś, e, jakiegoś tam, nie wiem, zawodu, więc uważam, że całkiem fajnie mimo wszystko ten motocykl wygląda. E, no i co, no dwa kluczyki w stacyjce. E, do motocykla też robimy kompletną dokumentację do rejestracji. Jeżeli chcecie ten motocykl mieć u siebie w garażu, to możecie też zamówić go całkowicie zdalnie, a właściwie zamówić sobie jego oględziny pod domem. Zadzwońcie, zapytajcie, na jakich zasadach to u nas działa. No ale też oczywiście zapraszam Was do nas, do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW. Wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść sobie na ten motocykl, zobaczyć, jak się na tym czujecie, przymierzyć się i tak dalej. No i też porównać to z innymi motocyklami, więc na miejsce do Was tak także serdecznie zapraszam. No i co, no chyba tak na dobrą sprawę nie ma co przedłużać. Ja przekręcam do Was kluczyk. To jest oczywiście motocykl na wtrysku, więc nie ma żadnego kranika, ssania, nic z tych rzeczy absolutnie. Wystarczy przekręcić kluczyk, kliknąć zapłon i to jest wszystko, co Was interesuje. Więc dla tych, którzy nie mają jakiegoś większego pojęcia na temat motocykli, będzie to bardzo fajny temat. W podstawie wskaźnik biegu, więc to też jest duże ułatwienie dla tych początkujących. Możecie sobie śmigacie. No i co? Zobaczcie, no wystarczy kliknąć guzik zapłonu. I to tak na dobrą sprawę wszystko, co Was interesuje. Jedynka w dół i ruszacie. Oryginalny komplet opon. Jeszcze macie tutaj taki paseczek. Napęd myślę, że jeszcze w porządku. Powinien e, jeszcze Wam te parę tysięcy na pewno przejeździć. Ładny silnik, zawieszenie suche. Przednia opona tak samo oryginał. No, silnik ładnie pracuje. No jeżeli chcecie mieć to cacko u siebie w garażu, łapcie za telefon, jestem do Waszej dyspozycji. No i wpadajcie jeszcze w social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, sprawdzajcie, można się sporo nas dowiedzieć, jeżeli chcecie też być na bieżąco z ofertą, to także na Facebooku czy Instagramie, na bieżąco tam wszystkie, wszystkie mm, nowości Wam wrzucamy. No i co, no tyle na teraz, jesteśmy pod telefonem, widzimy się na kolejnej prezentacji. Lewa w górę, trzymajcie się ciepło, siemanko, hej!